Witam Was serdecznie z mojej mrocznej ciężarówki. Lecz nie będzie tak mrocznie w tym odcinku. Pozwoliłem sobie pogrzebać trochę w archiwach i znalazłem filmik z ostatnich moich wakacji z moją rodzinką, gdzie pojechaliśmy do pewnego miejsca B and B, Bed and Breakfast w Keith, co się znajduje na Szkocji. Zapłaciliśmy za jedną nockę osiemdziesiąt funtów. Ja wiem, że co niektórzy mogą wymagać więcej, niektórzy mniej. Mi to zupełnie wystarczyło, więc chciałbym wam pokazać, gdzie spędziliśmy dwie noce w Keith, w jakim fajnym apartamencie na farmie B and B. Zapraszam na ten film. Wyła- tu się wyłazi, tu samochody, autobusy, ciężarówki nie jeżdżą i są koniki.
I są koniki.
I są koniki.
Są samochody tam.
Bo zobacz sobie, o, to jest nawet hamak!
Ale wypas, tu jest hamak. Jesteśmy w naszym destination number trzy. I to jest farma, nie? Wyrąbiście. Co tam mamy, Adam, na początku? Hamak.
Hamak.
Którego nigdy nie byłeś na hamaku? To dawaj pierwszy raz, wskakuj. Musisz się po prostu przewrócić, no. Tak, tu, nogę.
To.
Dupę najpierw. O, dupę, pupę. O i tak o. Bum! Jesteś! Na hamaku.
I hamak.
Hamak jest zarąbisty. <laughs> Dobra, idziemy się zarejestrować.
To jest hotel.
To jest hotel? Tak, to jest farma. Farma hotel. Tu destylarnia browara. Hotel farma. No będzie zajebiście, nie? Wziąłem tu dwie nocki, nie? Zarąbiście, nie? Cieszę się z tego powodu. Tu się chyba wchodzi. House B and B. Full Scottish breakfast. Tak. Nice smell. Nice smell. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. Idziesz ze mną? To zamknij drzwi. Zamknij drzwi. Ale ładnie pachnie, co? Ładnie pachnie. Nice smell, isn't it?
Hiya.
Hiya.
How are you doing?
I'm Peter. It's lovely already, you know, I, I'm so happy already. That's our room, yes?
Yes, this is your room.
Oh, fantastic. Absolutely fantastic. Thank you very much. Yeah.
You're welcome.
We have a toilet? Oh, absolutely brilliant. Brilliant.
Money in some
Zadowolony?
Tak.
To dobrze. Fajny jest countryside, nie?
No.
No i dobra. Mamy room numer czternaście. Room numer trzy. Mamy ogromny pokój. Ogromny pokój mamy. Mamy wielki room z zarąbistym widokiem przez okno. <laughs> Kurde, pięknie jest. No jest cudownie, nie? Mamy jeszcze szafę z kibelkiem i z własnym prysznicem. No się trafiło. Mamy full service na czterech. Kanapeczki mamy. Mamy winko, mamy to. No i tutaj <clears throat> pozwoliłem sobie wyłączyć już głos, nie, bo skrzypienie tego gimbala, na którym trzymam kamerę, jest tak denerwujące, że nawet nie wiedziałem, że tak to bardzo skrzypi. Więc mamy tutaj taki lunch, słuchajcie, z telewizorem, z kominkiem. Kominku się pali. Pali wieczorem. Właściciel tego gospodarstwa odpalił kominek, milutko, można było usiąść, poglądać telewizję, porozmawiać też z innymi lokatorami, którzy też tutaj akurat byli. Para akurat była z Holandii. Nie za bardzo mogliśmy się dogadać, ale po jakimś czasie się dogadaliśmy. Tutaj jest jadalnia. Jadalnia z dwoma stołami. Wybór jest taki, że fajnie jest, bo można sobie zamówić na przykład śniadanie. Tutaj proszę bardzo, wychodzimy na taras. Zamówić śniadanie lub we własnej, zaraz pokażę kuchnię, we własnym zakresie po prostu e, ugotować sobie samemu. Tu można usiąść. O, jakie to odpoczne. Dwie nocki sobie tutaj zamówiliśmy. I tutaj spędzimy dwie nocki. Oprócz tego oczywiście spacery i, i objazdy, nie? Ale kocham Szkocję, nie? Kocham Szkocję. I tak wygląda chatka, nie? Chatka po chatka, nie? Nie ma co tam robić. Bon appetit! Merci. <laughs> Merci beaucoup. Jeszcze widać tutaj, o proszę, komputer z drukareczką, jeśli potrzebny. Yy, jak już mówiłem wcześniej, te pomieszczenie jest dostępne dwadzieścia cztery na dobę dla rezydentów. Tutaj na dole jeszcze jest właśnie kuchnia, o której mówiłem. Jest mikrofalówka, lodóweczka, jeśli trzeba coś wrzucić, na przykład piwko. <laughs> No i kuchnia z całym wypasem, sztućce, widelce, talerze, czajnik, patelnie, garnki, piekarnik. Naprawdę czego dusza zapragnie, co w domu jest. W każdym domu, nie? Tosterek. Idziemy dalej. Otwierasz drzwi i wychodzisz. Freedom, freedom. osiemdziesiąt funtów za cztery osoby, rozumiesz? Za dobę. Tak, jaram się, bo był to środek sezonu, nie? A myśmy zamówili bilety z bomby dwa tygodnie wcześniej. No i hamak, nie? Zajebioska, hamak, zajebioska. Wyjrzysz, walisz się.
O, kurde. O, ale wy... Nie, ja tu zostaję. Ja tu zostaję, kurde. Do końca życia, nie? Do końca życia. A pierdziele. Boże, ale żyję, ale fajnie. Jak tak można? Jak tak można? Jak tak można? Pytam się ciebie. Fajnie, można, nie? Yo. Dobra, ja wiem, co zrobię, nie? Moment. Że na urlopie piwo się pije.
Pięknie ten
Co mi pęknie? Nic mi nie pęknie. Ważne, żeby odpocząć.
Tak jest fajnie, jest
No jest fajnie? Czy tu jest fajnie? <laughs> Ja pierdolę. Czy tu jest fajnie?
Ale
Jest fajnie. Miód malina. High five. High five. High five. <laughs> Jak tam jest? Dobrze tam jest?
Tak.
Dobrze tam jest? Mm.
Tata tak se, tak se blokuje.
Chodź na podwórko, jak chcesz.